Bliźnięta, latem ktoś na was patrzy. Ktoś z was wzroku nie spuszcza i patrzy na was, choć wie, że nie widzi waszej twarzy do końca, przynajmniej. Przynajmniej nie w całości. Jest to ktoś, kto trzyma w swoich rękach różne tajemnice, różne arkana. Ma całą garść tych tajemnic. I wy wiecie, że coś zaraz wyskoczy. Nie. Wy myślicie, że ten ktoś zaraz coś wyciągnie, ale wyskakuje coś samo. Podczas mieszania w tych tajemnicach wyskakuje coś, co jest kluczowe. Ale to nie jest klucz, który można od razu wykorzystać. I czy w ogóle on będzie wykorzystany, to trudno mi powiedzieć. Ale ktoś wam może powiedzieć, że jest osoba, która trzyma klucz. Trzyma klucz, który jest kluczem do rozgrywek szachowych, do kłótni piątki buław. Ktoś ma ten klucz i go trzyma. I ktoś rozstawia figury, rozstawia, przesuwa pionki, skacze konikami, ale zachowuje się troszeczkę tak, jakby sam był w tej rozgrywce. Bardziej skupia się na samej rozgrywce niż na kimś, z kim gra. Tu nie chodzi o konkretną osobę, z którą walczy. Tu chodzi o rozgrywkę. Tu chodzi o to, żeby wygrać tę partię.
Tu chodzi o to, kto może być blisko, a kto będzie dalej. Kogo można do siebie przysunąć, kogo można odsunąć, a kogo chciałoby się zepchnąć z planszy, wyrzucić z tej rozgrywki. Coś jeszcze na ten temat. Te rozgrywki dotyczą dawnych żalów, w które ktoś wchodził. Odwrócona piątka kielichów. Ktoś odwracał się od oglądających hipotetycznych. Ktoś odwracał się od kogoś, kto patrzył, chował swoją twarz i odchodził w żalu. Dowiedzmy się jeszcze, aż mnie to zaciekawiło, bliźnięta, może was też, co z tego wyniknie, ale tak na lato. Wiecie, różne sprawy to się potrafią ciągnąć, zmieniać, przesuwać, rozwijać, coś się kończy, coś się zaczyna, coś się zmienia. Wy już trochę widzicie co, ja jeszcze nie. Co tutaj na lato? Moi drodzy, z tych wszystkich rozgrywek, z tych żali, z tych kluczy do zamków, wyjdzie latem postać cesarzowej, kobiety, która chce, żeby wypowiadać jej imię czy tytuł wyraźnie. I może chcieć kogoś poprawić lub chce, żeby ten tytuł był wyraźnie wypowiedziany. Cesarzowa to jest taka królowa królowych. Ona ma wszystkie atrybuty tych królowych. Ona potrafi działać jak królowa buław. Ona ma w sobie uczuciowość królowej kielichów. Ona potrafi zarządzać, czy bardziej opiekować się, doglądać materii jak królowa denarów. Ona potrafi powiedzieć coś ostrymi słowami, jeśli trzeba, tak jak królowa mieczy. Potrafi być osobą, która jest uczuciowa, logiczna, stąpająca twardo po ziemi, I coś jeszcze też potrafi, co nie jest w tym momencie tak bardzo istotne. To jest postać, która w pewnym znaczeniu tego sformułowania nosi w sobie dziecko. Oczywiście to może być dosłownie ciąża, ale jak najbardziej może to być również jakiś rodzaj twórczości, który wręcz wynika z tego, kim ona jest i kim ona jest wręcz fizycznie. To nie jest coś, co powstało tylko z samej królowej mieczy, buław, kielichów. To jest coś, co powstało z całej cesarzowej i jeszcze z kogoś. Ktoś miał udział w tym, żeby to mniej lub bardziej dosłowne dziecko mogło się rozwijać. I ono jest tutaj już całkiem duże. Jakby to nie był sam początek. To jest już całkiem mocno rozwinięte, moi drodzy. Można wyraźnie rozróżnić różne elementy. I ta, moi drodzy, cesarzowa w jakimś sensie wręcz ukoronowuje ten swój stan przedurodzeniowy. I stan czegoś czy kogoś taki. Moi drodzy, Jowisz latem jest w znaku raka i później też. Rak związany jest z płodnością, z macierzyństwem, z opieką. To może być taka królowa królowych, ale taka, którą chcielibyśmy wręcz utytułować.
Taka królowa, która się rozszerza. To jest taka cesarzowa, która nawet może chwilami mówić o sobie, albo mogą inni mówić o niej, jakby była kimś trochę mniejszym, jakby ktoś myślał o poszczególnych jej atrybutach. Mogą mówić, to jest królowa, ale to nie jest, to jest królowa królowych. Moi drodzy, ważna postać wyraźnie kreuje się z tego wszystkiego, wychodzi z tego wszystkiego latem. Na co zwrócić możecie uwagę jeszcze? Na co możecie zwrócić uwagę? Na zatopienie. Kto, moi drodzy, znów zatapia się i gubi? Jakby wchodził głęboko w przestrzenie wody, gdzieś chował się w głębinach. A komu udaje się wynurzyć, ale jakby wynurzyć zupełnie po drugiej stronie globu, wyjść z zupełnie innej strony, będąc przyciąganym przez silne emocje. Na to możecie zwracać uwagę, na takie sytuacje. Drogie bliźnięta, jakie emocje będą dominowały w Was latem? To jest szeroki przedział czasowy, ale warto zwrócić uwagę na to, że będzie spokój. Że znajdziecie wyciszenie, znajdziecie pogodę i skupienie. Także, moi drodzy, będzie możliwość, żeby usiąść i popatrzeć, jak płynie ta łódka. Jeżeli tego chcecie, czy nie chcecie, jakiś rodzaj spokoju będzie w przynajmniej części lata istotny dla Was. Ale tak jak wspomniałam, a nie zawsze o tym wspominam, to jest dość szeroki przedział czasowy. Ale jeżeli myślicie, kurczę, czy ja mogę liczyć na odrobinę spokoju latem, to tak. Można. Drogie bliźnięta, wygląda na to, że na to możecie już czekać, ale może jeszcze na coś możecie. Możecie czekać na to, aż ktoś dorośnie.
To chodzi o kogoś, kto jest niedojrzały w tym momencie na początku lata i może troszeczkę ma problem z panowaniem nad swoimi emocjami. Na co powinniście uważać? W tej samej talii widzę na cesarza. Zwracajcie uwagę na tego, który ma wszystko na swojej głowie i zamierza zarządzać całym cesarstwem. I co Was jeszcze ucieszy? Coś, co wyjdzie szybko. Zatrzymanie pewnej walki. To Was ucieszy. Wszystkiego dobrego.